Witam Was, moi drodzy. Wspomniana regulacja luzów zaworowych. Ściągnięte już są cewki, pokrywa, tak żeby było widać, co tutaj trzeba odkręcić. Pamiętajcie o jednej rzeczy: ściągnięcie klemy minusowej i przyszykujcie sobie kod do radia, bo będzie potrzebny. Po co odkręcamy klemę? No już tłumaczę. Musimy ściągnąć przewody z alternatora, czyli całą tą wiązkę podkręcać, wywinąć to na bok, żeby sobie dojść do pokrywy. Świec tutaj całkowicie nie wykręcam z uwagi na to, że może coś wpaść przez przypadek przy otworach otwartych bez świec, dlatego są poluzowane, włożone, że w razie jakby coś wpadło, to nie wpadnie nam do komory spalania. Co tu będziemy jeszcze robić? No, tu nie ma bardzo skomplikowanych rzeczy. Podkręcać tylko to, co powiedziałem. Śrubunki, wywinąć to, pościągać opaski. W sumie nie jest nic trudnego. Kwestia tylko, czy się będą dobrze odkręcały te śruby, bo nieraz są z nimi problemy i oby tfu, tfu, nic się nie stało, bo lubią się ukręcać. Oby tak nie było w tym przypadku. Co jeszcze? Chyba na obecną chwilę już na ten temat nic nie powiem, bo nie ma tu co tu bardzo mówić. Później zrobię już same pomiary. Na karteczce sobie zapiszę, zobaczę, jakie są odchyłki, w jakiej tolerancji się mieszczą.